Gospodarstwo rodzinne Nachtygal w gminie Dzierzgowo to gospodarstwo, z którym współpracujemy już od wielu lat, nie tylko w zakresie maszyn, ale również pasz. I nie skłamę tutaj, jeżeli powiem, że dziewięćdziesiąt procent parku maszynowego to maszyny z firmy ALDO. O ostatnich zakupach, o sukcesji tego gospodarstwa, jeżeli chodzi o maszyny, opowie więcej Grzesiek, który na co dzień obsługuje i doradza panom Nachtygal w doborze maszyn.
Gospodarstwo państwa Nachtygal nastawione jest na produkcję zwierzęcą, gdzie na co dzień pracują trzy ciągniki marki Kubota: G X sto trzydzieści pięć, M pięć oraz M siedemdziesiąt sześćdziesiąt, która współpracuje codziennie z wozem paszowym. Ciągniki w gospodarstwie państwa Nachtygal współpracują również z maszynami zakupionymi głównie w ALDO. Jak widzimy za mną, G X współpracuje głównie z prasą sześćdziesiąt pięć szesnaście marki Kverneland. Kubota M pięć w czasie żniw współpracowała z przyczepą głównie w transporcie zboża oraz z lawetą trzyosiową do odwozu słomy. Najnowszymi zakupami w gospodarstwie są przyczepa, która znajduje się za mną, ośmiotonowa marki Metal-Fach oraz zgrabiarka dwukaruzelowa Vicon oraz przetrząsacz marki Kubota.
Z informacji, jakie mamy od gospodarza, to na pewno to, że jest zadowolony z tych maszyn, z obsługi posprzedażowej, jaką mu świadczymy, oraz to, że w planach ma kolejne maszyny. Jakie to będą maszyny, na pewno Wam pokażemy, zobaczycie w naszych kolejnych materiałach.